Witam na kolejnej części wykładu o projektowaniu uniwersalnym. Dzisiaj porozmawiamy o tym dla kogo jest projektowanie uniwersalne, o jakich grupach użytkowników tak naprawdę powinniśmy myśleć, żeby przedmiot mógł być traktowany jako uniwersalny. Ale chciałbym najpierw, żebyśmy wrócili do Definicji projektowania uniwersalnego, o której mówiliśmy w trakcie poprzedniego wykładu. Pozwolę sobie jeszcze raz ją przeczytać. Projektowanie uniwersalne to projektowanie produktów i środowiska w taki sposób, żeby były użyteczne dla wszystkich ludzi w możliwie największym stopniu, bez potrzeby adaptacji lub specjalnego projektowania. I chciałbym, żebyśmy spróbowali tę definicję porównać z definicją ergonomii. Specjalnie wybrałem definicję z lat 60., żebyśmy zobaczyli, jak o tej ergonomii myślało się kilkadziesiąt lat temu. A przypomnę, definicja projektowania uniwersalnego to jest z przełomu lat 80. i 90. Ergonomia to nauka stosowana zmierzająca do optymalnego dostosowania narzędzi, maszyn. Urządzeń, technologii, organizacji i materialnego środowiska pracy oraz przedmiotów powszechnego użytku do wymagań i potrzeb fizjologicznych, psychicznych i społecznych człowieka. Powinniśmy tutaj zwrócić uwagę na to, czy tak naprawdę te definicje się od siebie różnią. Na pewno definicja projektowania uniwersalnego jest napisana w bardziej przejrzysty i przyjazny sposób i po prostu lepiej się ją czyta, ale de facto czy one nie mówią o tym samym? Spróbujmy porównać kilka najważniejszych kwestii. Projektowanie uniwersalne to projektowanie produktów i środowiska, natomiast ergonomia to projektowanie narzędzi, maszyn, urządzeń, technologii, organizacji materialnego środowiska pracy. Mówimy w obu przypadkach dokładnie o tym samym, tylko innymi słowami, w przypadku ergonomii słowami bardziej skomplikowanymi i na pewno mniej zrozumiałymi. Natomiast mówimy dokładnie o tych, samych, o tych samych przestrzeniach, o tych samych produktach. Po drugie, mają być one zgodnie z zasadami projektowania uniwersalnego, użyteczne dla wszystkich ludzi, natomiast zgodnie z definicją ergonomii, chodzi o dostosowanie do wymagań i potrzeb fizjologicznych, psychicznych i społecznych człowieka. Więc ponownie mówimy o tym samym, tylko znów bardziej skomplikowanymi słowami. W przypadku ergonomii projektowanie uniwersalne de facto ujmuje nam te same zasady w sposób dużo czytelniejszy i, i przyjaźniejszy. Nie jest więc czymś zupełnie nowym, a raczej jest pewnym upgradeem ergonomii. Spróbujmy sobie natomiast zastanowić się o projektowaniu, dla kogo my tak naprawdę mówimy i co wyróżnia projektowanie uniwersalne od klasycznie rozumianej ergonomii której skupialiśmy się na projektowaniu dla ludzi od 5 do 95 centyla, pomijając osoby, które poza ten obszar wykraczały. Postawimy więc dzisiaj pytanie, dla kogo projektujemy w sposób uniwersalny, kto jest tak naprawdę odbiorcą produktu, odbiorcą przestrzeni. Oczywiście w tej wersji podstawowej są to mężczyźni, kobiety w różnym wieku, czy tak naprawdę każdy z nas. Ale projektowanie uniwersalne zwraca uwagę, że są wśród nas też osoby o pewnych cechach wyróżniających je i powodujących, że potrzebują one specjalnych rozwiązań, albo inaczej, może niespecjalnych rozwiązań, tylko tych samych rozwiązań, ale w zaprojektowanych w nieco inny sposób, tak żeby umożliwiać korzystanie z nich zarówno tym osobom, o których myśleliśmy w klasycznej ergonomii, jak i tym osobom o specjalnych potrzebach. Możemy tu wymienić m.in. kobiety w ciąży, możemy wymienić osoby w różnym wieku, w tym osoby starsze, czy z drugiej strony dzieci, które ze względu na swój wzrost mogą mieć trudności w sięganiu do, do niektórych przedmiotów, elementów służących do obsługi urządzeń. Możemy wymienić tutaj osoby otyłe i możemy wreszcie wymienić osoby z niepełnosprawnością. O tej grupie powiem szerzej za chwilę. W pewnych miejscach spotkamy się też z rozszerzaniem tej grupy, o na przykład alergików. Spotkałem się z takimi rozwiązaniami m.in. w Sztokholmie, gdzie w metrze są tworzone specjalne wagony, do których nie można wchodzić ze zwierzętami, czy nie można wnosić roślin po to, żeby osoba będąca alergikiem wiedziała, że tam e, nie dozna ataku choroby. Możemy myśleć też o projektowaniu dla obcokrajowców, którzy na przykład przyjeżdżając do Polski nie znają polskiego języka, w związku z czym zdobycie pewnych informacji. Może być dla nich trudne, więc na przykład tworzenie informacji wizualnej za pomocą piktogramów sprawi, że będzie im w Polsce będą mogli w Polsce funkcjonować nieco łatwiej, ale przy okazji przekazywanie informacji za pomocą piktogramów sprawi, że będzie ona czytelniejsza dla osób z niepełnosprawnością intelektualną, czy dla dzieci, które na przykład nie potrafią jeszcze czytać albo nie znają, nie mają jeszcze wystarczająco... Dużego zasobu słów, żeby pewne komunikaty e, zrozumieć. Informacja wizualna, projektowana właśnie w ten sposób, będzie też korzystniejsza, tak naprawdę, dla każdego z nas, bo nam e, dużo szybciej przychodzi odczytanie instrukcji obrazkowej, zamiast jej przeczytanie, e, i instrukcja ta jest widoczna z większej odległości niż w przypadku instrukcji tworzonej za pomocą e, napisów. Pojawi się oczywiście zawsze pytanie, jak daleko my tę grupę możemy rozszerzać i gdzie jest ta granica? W medycynie spotkamy się z tym, że osoby z pewnymi rzadkimi schorzeniami nie są obejmowane terapią, czy trudno jest zdobyć leki przeciwko pewnym rzadkim chorobom, bo firmom farmaceutycznym nie opłaca się tych leków produkować. Nie chciałbym tutaj oceniać, czy jest to dobrze, czy źle. Natomiast tego typu zjawiska się pojawiają i warto o nich pamiętać i warto pamiętać, że zawsze będzie pytanie o to, gdzie jest, gdzie jest granica i jak bardzo możemy rozszerzyć docelową grupę użytkowników. Chciałbym, żebyśmy zastanowili się nad tym, czym jest niepełnosprawność, bo to jest ten główny czynnik, który wyróżnia projektowanie uniwersalne od klasycznego projektowania zgodnego z zasadami ergonomii. I, I to jest ten, ten punkt, w którym to projektowanie uniwersalne zaczęło być czymś nowym w stosunku do, do tego klasycznego projektowania ergonomicznego. I tu chciałbym przytoczyć definicję WHO z 1980 roku, które mówi, że niepełnosprawność to ograniczenie lub brak zdolności do wykonywania czynności w sposób lub w zakresie uważanym za normalny dla człowieka wynikające z uszkodzenia i upośledzenia funkcji organizmu. Mamy więc tu do czynienia z definicją, która wiąże niepełnosprawność bezpośrednio z osobą i to ta, ta niesprawność organizmu powoduje, że my jesteśmy osobą z niepełnosprawnością. Natomiast można o tym problemie myśleć też w zupełnie inny sposób, i tu chciałbym przytoczyć definicję Europejskiego Forum Niepełnosprawności Parlamentu Europejskiego. To jest definicja z 1994 roku, która mówi, osoba niepełnosprawna to jednostka w pełni swych praw znajdująca się w sytuacji upośledzającej ją na skutek barier środowiskowych, ekonomicznych i społecznych, których z powodu występujących u niej uszkodzeń. Nie można przezwyciężyć w taki sposób jak inni ludzie. Ta definicja skupia się na barierach, które znajdują się w naszym otoczeniu, w środowisku, w osobach, które nie są w stanie odpowiednio się z nami komunikować czy udzielić nam niezbędnego wsparcia. Odrywa więc w pewien sposób niepełnosprawność od osoby, a przywiązuje ją do tego, co dzieje się wokół nas. Współcześnie ten problem jest rozumiany jeszcze inaczej. Możemy mówić o połączeniu tej definicji osobniczej, definicji inaczej nazywanej medyczną z definicją środowiskową, tak zwaną definicją społeczną. W wyniku połączenia tych dwóch definicji tworzymy taką definicję współczesną niepełnosprawności, która pojawia się między innymi w konwencji praw osób niepełnosprawnych konwencji napisanej przez stworzonej przez ONZ. Definicja ta mówi e, mniej więcej tak: uznając, że niepełnosprawność jest pojęciem ewoluującym, czyli tu już zwracamy uwagę na to, że to pojęcie będzie się najprawdopodobniej zmieniało i będziemy do niego podchodzili w inny sposób i że niepełnosprawność wynika z interakcji między osobami z dysfunkcjami a barierami wynikającymi z postaw ludzkich i barierami środowiskowymi które utrudniają tym osobom pełne i skuteczne uczestnictwo w życiu społecznym na równych warunkach z innymi osobami. Czyli widzimy, że w konwencji następuje połączenie tych dwóch definicji, o których mówiliśmy wcześniej, i zauważane jest jednak to, że pewne ograniczenia fizyczne powodują, że niektóre czynności wykonuje się trudniej, więc ta niepełnosprawność jest w pewien sposób w nas. Ale z drugiej strony też to, jak ukształtowane jest środowisko, jak ukształtowane są przedmioty, ale też to, jak zachowują się otaczający nas ludzie, ma wpływ na skalę tego zjawiska niepełnosprawności. Tak naprawdę te dwa elementy wpływają na to, jak niepełnosprawność wy, wy, wygląda w praktyce, więc Odpowiednio projektując środowisko, czy odpowiednio zmieniając postawy ludzkie, możemy wpływać na to, jak osoby z niepełnosprawnością w tym środowisku funkcjonują, i możemy sprawiać, że będą w nim funkcjonowały lepiej i w pewnych sytuacjach być może nie będą nawet dostrzegały tego, że są osobami z niepełnosprawnością i mają pewne ograniczenia w stosunku do pozostałych osób. Myślę, że ważne jest, żebyśmy spróbowali spojrzeć na niepełnosprawność bez takich zbytnich uproszczeń i zobaczyli tak naprawdę, jak, jak ten problem jest złożony. Chciałbym to pokazać na kilku przykładach. Po pierwsze na przykładzie różnych wózków, z których korzystają osoby z niepełnosprawnością ruchu. Mamy Trzy takie główne grupy, grupy wózków, które są na co dzień wykorzystywane. Pierwsze to wózki rehabilitacyjne, z którymi najczęściej spotykamy się w szpitalach, i ich celem jest to, żeby one były w miarę uniwersalne, żeby z nich był w stanie skorzystać każdy użytkownik, są więc raczej większe. Natomiast zdecydowanie ich celem nie jest to, żeby. Łatwo było zmieniać na nich kierunek ruchu, żeby były bardzo lekkie i umożliwiały przemieszczanie się na duże odległości. Ich cel jest zupełnie inny. Te wózki są zazwyczaj słabo przystosowane do użytkownika. Potrzebują dużo przestrzeni, są dosyć ciężkie, natomiast ich zaletą jest to, że są stosunkowo tanie i w związku z tym są też często wykorzystywane na przykład na potrzeby osób starszych dla których taki wózek można stosunkowo łatwo kupić bez jakichś szczególnych dostosowań tego wózka do konkretnej osoby. Ich zaletą jest też to, że dosyć dobrze się składają i zajmują stosunkowo mało miejsca po złożeniu i najczęściej mają też rączki, czyli umożliwiają asystentowi pomoc osobie, która na tym wózku często nie porusza się samodzielnie, tylko właśnie przy wsparciu innej osoby. Drugą grupą są wózki aktywne. To są już wózki, które są wykorzystywane przez osoby najczęściej z paraplegią, czyli niepełnosprawnością dwukończynową. Chociaż zdarza się też, że korzystają z nich osoby z tetraplegią, czyli niepełnosprawnością czterokończynową. Natomiast wtedy ta sprawność kończyn górnych musi być na tyle duża, żeby one były w stanie w dalszym ciągu tym wózkiem operować. Są pewne rozwiązania, które pozwalają odpowiednio ten wózek balansować i powodować, że on jest łatwiejszy w obsłudze dla, e, dla tego typu osób, czyli na przykład możemy zmieniać w nim środek ciężkości. Tego typu wózki są już dostosowywane do potrzeb konkretnego użytkownika pod kątem szerokości, wysokości siedziska, wysokości oparcia. E, tu jest taka ciekawostka, że m, najczęściej skale niepełnosprawności możemy poznać po, po dwóch rzeczach w wózku: po wysokości oparcia, im ktoś jest sprawniejszy, tym najczęściej oparcie jest niższe, i po wielkości przednich kółek w wózku. Tutaj im mniejsze kółka, tym osoba jest najprawdopodobniej sprawniejsza, bo nie potrzebuje większych kółek, które ułatwiają pokonywanie trudniejszych przeszkód. Te wózki są zdecydowanie lżejsze od wózków rehabilitacyjnych, są zdecydowanie bardziej zwrotne ale są droższe i są w większym stopniu przystosowywane już do konkretnej, do konkretnej osoby, konkretnego użytkownika. Ja tu na slajdzie pokazuję taki, taką wagę standardowych wózków między 6 a 20 kg, natomiast są też wózki wykonywane na przykład z włókna szklanego, które potrafią ważyć 2 kg, przy czym ich cena osiąga cenę załóżmy, małego samochodu, więc są, są dużo droższe. Mamy w końcu wózki elektryczne, które służą najczęściej osobom z poważniejszymi niepełnosprawnościami, bardzo często z niepełnosprawnością czterokończynową, z dużymi ograniczeniami w ruchomości kończyn, w możliwości posługiwania się kończynami, więc często są obsługiwane za pomocą joysticka, są wózkami dosyć ciężkimi przy okazji też mniej zwrotnymi niż wózki aktywne. I tak naprawdę to te wózki decydują o tym, o czym zapewne większość z Was słyszała, czyli o tym, że trzeba projektować przestrzenie manewrowo o szerokości 150 cm. One właśnie na tego typu wózku pozwalają dosyć swobodnie się obracać. W sytuacjach indywidualnych, czyli na przykład przy projektowaniu mieszkania dla osoby poruszającej się na wózku aktywnym, możemy w pewnych sytuacjach pozwolić sobie na zmniejszanie tych przestrzeni, ale musimy znać konkretnego użytkownika i wiedzieć, że on przy mniejszych przestrzeniach będzie sobie w stanie spokojnie poradzić. Natomiast osoby z niepełnosprawnością ruchu to nie tylko osoby poruszające się na wózkach, to też osoby poruszające się o kulach, przy pomocy lasek, osoby dla których pokonanie po prostu dużej odległości może być problematyczne i mogą potrzebować w pewnych sytuacjach odpoczynku i dopiero ruszenia w dalszą drogę. To osoby, które mogą mieć problem z pokonaniem schodów i mogą potrzebować różnych rozwiązań takich jak windy, żeby, żeby przemieszczanie się pomiędzy kondygnacjami na przykład ułatwić. Ważną grupą są też osoby z niepełnosprawnością wzroku, ale przy okazji grupą bardzo zróżnicowaną. Bo w zależności od tego, czym my całkowicie nie widzimy, co jest stosunkowo rzadkie, bo jednak większość osób, które uważamy za niewidome, ma przynajmniej poczucie światła, czyli jest w stanie określić, gdzie są okna w pomieszczeniu. Jest w stanie rozpoznawać bardzo wysokie kontrasty, co nie znaczy, że jest w stanie określić, czym dokładnie te kontrasty są. Całkowity brak wzroku jest rzadki. Mamy też osoby słabowidzące, które mogą mieć ograniczoną ostrość widzenia. Które mogą mieć też szereg różnego szereg innych Nie innych Chciałbym kilka takich, takich problemów pokazać na, na slajdach. Tutaj mamy problem bliskowzroczności, wzroczności, czyli nie widzimy tego, co, co znajduje się daleko, ale w miarę dobrze postrzegamy to, co znajduje się blisko. Problem odwrotny, czyli daleko wzroczności widzimy to, co znajduje się daleko od nas, ale mamy problem z dostrzeżeniem tego, co, co znajduje się blisko nas. Mamy problem astygmatyzmu, który często nakłada się też z ograniczoną ostrością widzenia. On polega na tym, że światło skupia się w kilku miejscach na naszym oku i tak naprawdę trudno jest nam uzyskać ostry obraz, bo on, on się rozdwaja, rozstraja i, i jest przez to niewyraźny. Mamy ograniczenia widzenia w polu centralnym, czyli de facto nie widzimy tą częścią oka, która pozwala nam widzieć najostrzej i którą zazwyczaj. Czytamy informację, którą czytamy teksty, ale widzimy to, co dzieje się naokoło, czy w, w obszarze widzenia, między innymi peryferyjnego, gdzie jesteśmy bardziej wrażliwi na, na ruch. Możemy mieć na przykład retinopatię cukrzycową, która może powodować powstawanie mroczków rozsianych, które mogą nam utrudniać widzenie. Możemy mieć widzenie tunelowe, które powoduje, że widzimy znowu tylko centralną część obrazu, a nie widzimy tego wszystkiego, co. Co dzieje się naokoło? Niepełnosprawność wzroku jest w projektowaniu o tyle istotna, że najprawdopodobniej 100% z nas w momencie, kiedy się zestarzeje, będzie miało mniejsze lub większe problemy ze wzrokiem. To wynika z tego, że mm, słabną nasze. Mięśnie odpowiedzialne za komodację oka, i coraz trudniej jest nam dostrzegać to, co znajduje się blisko nas. Dlatego na przykład osoby starsze odsuwają od siebie książkę, żeby ją e, czytać. E, mamy też, e, zupełnie inaczej zaczynamy też postrzegać kolory i świat, e, który widzimy w związku z procesami zachodzącymi, procesami starzenia oka, staje się dla nas coraz bardziej żółty, więc też pewne informacje. Nieodpowiednio zaprojektowane mogą być trudniejsze do, do odczytania i to jest coś, co czeka tak naprawdę każdego, każdego z nas. Oprócz osób z niepełnosprawnościami wzroku, trzecią największą grupą osób z niepełnosprawnością są osoby z niepełnosprawnością słuchu. Ta grupa. Może być podzielona na dwie takie podgrupy. Osoby słabosłyszące, czyli te, które są w stanie korzystać z dźwięków otoczenia, ale potrzebują pewnego wspomagania, na przykład aparatów słuchowych czy innego rodzaju urządzeń wspomagających słuch. A z drugiej strony mamy osoby głuche, które najczęściej posługują się językiem migowym. Tu warto zwrócić uwagę na, na ciekawą rzecz, że osoby głuche bardzo często traktują się jako mniejszość narodowa posługująca się własnym językiem, bo język migowy nie jest prostym przełożeniem języka polskiego na, na system znaków e, pokazywanych e, za pomocą dłoni i, i reszty ciała. Tylko jest osobnym językiem, który ma swoją gramatykę, swoją składnię, inne wyrazy, i to powoduje, że osoby głuche chcą być traktowane właśnie jako mniejszość narodowa i mówią o sobie jako głusi przez duże G. Są też inne niepełnosprawności, takie jak niepełnosprawności umysłowe, możemy spotkać się z osobami z autyzmem, ze spektrum autyzmu. Ale też z osobami ze schorzeniami psychicznymi, które też będą miały, mogą mieć pewne problemy z komunikowaniem się, ze zdobywaniem informacji, mogą doznawać na przykład ataków paniki, czy źle odbierać przestrzeń, która nie wygląda dla nich przyjaźnie, źle się w niej czuć dużo gorzej niż, niż osoby sprawne. Myślę, że warto zastanowić się nad tym, o jakiej skali zjawiskiem Kamy mówimy, i chciałem tutaj pokazać badania. Na populacji polskiej, ile my tak naprawdę mamy osób z niepełnosprawnością. Nie jest to takie oczywiste, bo z badań spisu powszechnego, który był przeprowadzony w 2012 roku, wynika, że jest to około 12,2% polskiego społeczeństwa, co daje nam około 4,7 miliona osób, czyli tak naprawdę wcale nie tak mało. I mówimy tu tylko o osobach rozumianych jako osoby z, typowo z niepełnosprawnością. Nie mówimy o osobach starszych, na przykład, które takiej niepełnosprawności jeszcze nie mają, ale już mają pewne problemy w korzy z korzystaniem ze środowiska. Natomiast mamy też badania Eurostatu, które pokazują, że tych osób jest jednak dużo więcej, i z nich wynika, że. Możemy mówić o prawie 8 milionach osób, więc niemal dwukrotnie więcej niż w przypadku badań ze spisu powszechnego. Ta różnica wynika po części z metodologii, która była zastosowana, czy te badania Eurostatu pytały o różne problemy w funkcjonowaniu danej osoby i na tej podstawie określały, czy ona jest niepełnosprawna, czy nie jest. Oczywiście badano też to, czy ona ma orzeczenie o niepełnosprawności, czy nie. W badaniach spisu powszechnego to pytanie było deklaratywne i można było też odmówić odpowiedzi na to pytanie, więc możemy zakładać, że ta liczba może być w pewien sposób zaniżona. Drugą taką daną statystyczną jest to, jak niepełnosprawność dzieli się pomiędzy różne, różne ograniczenia fizyczne i nie tylko. Największą grupę stanowią uszkodzenia i choroby narządu ruchu, czy między innymi osoby poruszające się na wózku, ale nie tylko. Druga grupa to schorzenia układu krążenia, 47% osób z niepełnosprawnością ma utrudnienia związane z tym problemem. Dalej mamy schorzenia neurologiczne, 38%. Te schorzenia neurologiczne i schorzenia układu krążenia w pewnych przypadkach powodują te same utrudnienia, które powoduje niepełnosprawność ruchu, czyli powodują szybsze męczenie się, konieczność częstszego odpoczywania, trudności w podnoszeniu rąk czy schorzenia neurologiczne. Tu możemy wymienić na przykład stwardnienie rozsiane, które też powoduje, że my musimy poruszać się na przykład przy pomocy kul, czy w w skrajnych przypadkach na, na wózku. Dalej dopiero mamy uszkodzenia i choroby narządu wzroku, to jest 35% osób. Niepełnosprawności słuchu stanowią 19% osób z niepełnosprawnością i dalej już sporo mniejsze liczby schorzenia psychiczne, 11% upośledzenia umysłowe 5% i inne 31%. Te dane nie sumują nam się do 100%, ponieważ dana osoba może mieć kilka niepełnosprawności naraz, więc one się mogą ze sobą nakładać. Natomiast widzimy, że jednak znaczną większość stanowią te problemy związane z przemieszczaniem się i z fizycznym korzystaniem z przestrzeni. Ciekawe jest też to, jak ta niepełnosprawność kształtuje się w grupach wiekowych. Bo w przestrzeni publicznej czy w sposobie mówienia o tym, dla kogo my tak naprawdę powinniśmy projektować i o jakich grupach powinniśmy myśleć, najczęściej rozmawiamy o osobach młodych, aktywnych zawodowo, a dane statystyczne pokazują, że tak naprawdę problem leży w być może w innym punkcie. Wśród osób młodych osoby z niepełnosprawnością stanowią tak naprawdę kilka procent. To oczywiście nie znaczy, że możemy o nich zapominać. Natomiast liczba osób z niepełnosprawnością zaczyna rosnąć po 40 roku życia, i tutaj ten wzrost zaczyna być zauważalny, ale tak naprawdę najwięcej tych osób jest wśród seniorów, i, i ten, ten procent rośnie po, po 70 roku życia już dosyć znacząco przekraczając 50% w grupie 80 lat i więcej. Czyli tak naprawdę. Tutaj ta szansa, że będziemy się borykać z, jakąś poważną, z jakimś poważnym ograniczeniem natury psychicznej czy fizycznej, znacząco rośnie i możemy mieć problem z właściwym odbieraniem naszego otoczenia, ale też z korzystaniem z tego, z tego otoczenia. Tu chciałbym wrócić ponownie do naszej definicji projektowania uniwersalnego. I zwrócić uwagę na pewien zapis, który się w tej definicji pojawia, czyli dla wszystkich ludzi w możliwie największym stopniu. Warto tutaj postawić pytanie, myślę, że ono będzie też dobrym zakończeniem tej części naszych spotkań, czy tak naprawdę możliwe jest stworzenie przestrzeni, przedmiotów, które są dostępne dla absolutnie każdego. Myślę, że na to pytanie może odpowiedzieć sobie każdy z nas indywidualnie. Natomiast warto pamiętać o tym, że jednak bardzo się od siebie różnimy i zaprojektowanie, projektowanie uniwersalne nie jest zdecydowanie łatwym zadaniem.